Witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym prezentuję gadżety motocyklowe, które kupiłem osobiście na AliExpress. Wszystkie prezentowane rzeczy użytkuję osobiście i mam nadzieję, że te filmy będą pomocne. Zapraszam Cię do subskrypcji mego kanału oraz stawiania dzwonków, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać jeden z moich najnowszych zakupów. Słuchajcie, tłumik motocyklowy. Ehm, bardzo długo szukałem i biłem się z myślami, jaki to sobie tłumik kupić do, do, do X-a. Na polskim rynku jest dwóch producentów, produkują dedykowane tłumiki i zestawy do, do tego modelu. Natomiast e, najtańszy, jaki znalazłem, to był tysiąc czterysta złotych. Dwa tłumiki wraz z zestawem e, rur. Poszukałem trochę na AliExpress i znalazłem takie oto ogłoszenie. Słuchajcie, zdecydowałem się na tą oto właśnie wersję C, najdłuższą. czterysta siedemdziesiąt centymetrów z jednej i z drugiej strony. Paczka przyszła bardzo szybko. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak to wygląda. Słuchajcie, trzysta dwadzieścia sześć złotych za dwa tłumiki. Zestawy, jak widzicie, mają tylko i wyłącznie uchwyty i końcówki. Nie mają żadnych rur mocujących do, do, do oryginalnego. Trzeba to dorobić samemu. No ale za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda w rzeczywistości, bo paczki już przyszły i sam jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. No i mamy tu właśnie opakowania z tymi e, tłumikami, które przyszły. Ja oczywiście to tradycyjnie rozpakowałem. Uchwyt e, mocujący wraz z sprężynami. E, śruby. No i sam tłumik. E, z redukcją. Tu mamy redukcję. Nie wiem, teraz nie mogę jej wyciągnąć, ale tutaj ona normalnie powinna się wyjąć. A to nic. Słuchajcie, producent podawał, że tłumik jest kewlarowy. Ja się na tym nie znam. Wygląda mi to jak kewlar, ale czy to kewlar, to, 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 to ja tego nie wiem. Tutaj widzę jakaś mała raska w transporcie chyba. E, tłumik wygląda solidnie. Bardzo równy spaw. E, nigdzie nie widać żadnych niedociągnięć w wykonaniu. E, zaślepka do śruby. Moc, e, mocowanie D B Killera, czyli nie ma problemu, jak będziemy jechać na przegląd, na badania techniczne, to e, wszystko git. Fajnie zaślepione. Zobaczymy, czy jeszcze coś.
U, okazuje się, że kupiłem, słuchajcie, tłumik Akrapowicza. <laughs> Oczywiście pół żartem, pół serio. Ale nalepka, jaka to jest? Zobaczymy drugą paczkę, bo kupiłem dwa. X ma oczywiście dwa tłumiki. Zobaczymy, jak druga paczka wygląda. Też paczka przyszła bardzo szybko, słuchajcie. Uchwyt. Tłumik. O, jak brzydko porysowane. Zobaczcie, jak brzydko porysowane. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Wyczyścić to się chyba to nie da. O, to o, od razu widać, że to już nie jest Kevlar, tylko to jest e, albo okleina, albo e, albo malunek jakiś, no trudno powiedzieć. No trzeba będzie coś z tym zrobić. E, uchwyt. Zobaczymy, co dalej. No i oczywiście też wspaniała, cudowna nalepka Akrapowicz i zestaw śrub. Słuchajcie, za chwilę będę to montował. I jak już będzie zamontowane, to wtedy e, wtedy kolejna część filmiku i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na ten moment, co do wyglądu, mi się podobają. Co do transportu, który się porysował, gorzej. Eee, wykonanie wydaje się też bardzo fajne. Nie widać nigdzie gdzieś jakichś takich wadliwych niedociągnięć. A rysy. No taki to jest koszt zakupów, takie to jest ryzyko i koszt zakupów w Chinach. No dobra, za chwilę będziemy to montować i zobaczymy, jak wtedy. No i jest, słuchajcie, po wymianie tłumików. Eee, nie wiem, czy jakość tego filmika będzie taka jak trzeba. Przyjrzyjcie się, jak motocykl wygląda. No, pozostają dwa aspekty. Aspekt e, wizualny i wiz- aspekt dźwiękowy. Aspekt wizualny, no to każdy z Was sam będzie musiał ocenić, czy te tłumiki są w porządku, czy nie w porządku. Na mój gust mogłyby być troszeczkę większe. Zobaczmy teraz, jak z tyłu wygląda motocykl.
No jest dużo delikatniejszy, jak widać. Motocykl wydaje się od razu dużo lżejszy. Zaraz uruchomimy, zobaczymy, jak będzie brzmiał. Zaraz momencik, dogrzebiemy się do kluczyków. Aha, tutaj. No a teraz wystarczy posłuchać. Każdy z Was będzie mógł ocenić, czy to jest dźwięk ok, czy nie. Jeszcze postaram się jeden rzecz, jedną rzecz zrobić. Myślę, że dźwięk, no i wszyscy, którzy słyszeli ten motocykl, twierdzą, że dźwięk jest naprawdę super, tak jakby motocykl miał co najmniej ze sto osiemdziesiąt koni. Muszę wam po, muszę pochwalić też robotę mego mechanika, który rewelacyjnie rury dopasował, zobaczcie. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Także, także każdy z Was będzie musiał samodzielnie ocenić, czy te rury to jest coś, co warto sobie sprawić u Chińczyków. Słuchajcie, wraz z montażem wszystko kosztowało mnie czterysta pięćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam. Jeśli nie, to sprawdzę to jeszcze raz, bo nie pamiętam, ile zapłaciłem mechanikowi, ale grosze naprawdę.
Co do wyglądu, to tak jak powiedziałem, no każdy z Was musi samodzielnie to ocenić, bo to jest rzecz gustu, a o gustach się nie rozmawia. Natomiast co do dźwięku, to każdy, ja twierdzę, że jest ok.
Tatusiu, to ja! Muszę ci coś szybko powiedzieć.
I każdy,
Odbierz! Tatusiu, to ja!
i każdy, kto miał okazję posłuchać tych tłumików i przejechać się, twierdzi, że dźwięk jest w porządku. No cóż, dzięki Wam serdecznie, pozdrawiam. Ostatni e, na zakończenie sezonu filmik. No i życzę Wam, e, by Wasze motocykle na wiosnę odpaliły bez zarzutu.